Well, thank you, and uh, thanks to all the, uh, the gathered delegates and luminaries and media professionals, and uh, thank, thanks especially to the host of the Munich Security Conference uh, for being able to, to put on such an incredible event.
Dziękuję wszystkim zgromadzonym delegatom i luminarzom oraz profesjonalistom z mediów, a zwłaszcza gospodarzom Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa za zorganizowanie tego niesamowitego wydarzenia. I oczywiście bardzo cieszymy się, że tu jesteśmy.
We're, of course, thrilled to be here.
Jedna z rzeczy, o których chciałem dzisiaj porozmawiać, są oczywiście nasze wspólne wartości.
We're happy to be here. And, you know, one of the things that I wanted to, to talk about today is, of course, our shared values. And, you know, it's, it's great to be back in Germany. As, as you heard earlier, I was here last year as United States Senator.
Miło jest wrócić do Niemiec. Jak słyszeliście wcześniej, byłem tu w zeszłym roku jako senator Stanów Zjednoczonych.
I saw uh, Foreign Minister, excuse me, Foreign Secretary David Lammy and joked that both of us last year had different jobs than we have now.
Spotkałem się z byłym sekretarzem do spraw zagranicznych Davidem Lammym i zażartowałem, że obydwaj w zeszłym roku mieliśmy inne prace niż obecnie.
But now it's time uh, for all of our countries, for all of us who have been fortunate enough to be given political power by our respective peoples, to use it wisely to improve their lives.
Ale teraz czas na wszystkie nasze kraje, dla tych, którzy byli na tyle zaszczyceni, by otrzymać władzę polityczną od naszych narodów, aby mądrze tej władzy używać, aby polepszyć życie obywateli.
And I want to say that, you know, I, I was fortunate in my time here to spend some time outside the walls of this conference over the last twenty-four hours.
I chcę powiedzieć, że w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin miałem szczęście spędzić trochę czasu poza murami tej konferencji i jestem pod wielkim wrażeniem gościnności ludzi, nawet jeśli ciągle przeżywają oni wczorajszy potworny atak.
And I've been so impressed by the hospitality of the people, even, of course, as they're reeling from yesterday's horrendous attack. And the first time I was ever in Munich was with, was with my wife, actually, who's here with me today, um, on a personal trip.
Kiedy pierwszy raz byłem w Monachium, byłem z moją żoną, która dziś jest ze mną, podczas prywatnego wyjazdu i na zawsze pokochałem Monachium i zawsze uwielbiałem jego mieszkańców.
And I've always loved the city of Munich, and I've always loved its people. And I just want to say that we're very moved, and our thoughts and prayers are with Munich and everybody affected by the evil inflicted on this beautiful community.
Chcę powiedzieć, że jesteśmy bardzo poruszeni. Modlimy się za Monachium i wszystkich dotkniętych tym złem, jakie zostało zadane tej wspaniałej społeczności.
We're thinking about you, we're praying for you, and we will certainly be rooting for you in the days and weeks to come.
Myślimy o was, modlimy się za was i z pewnością będziemy za was trzymać kciuki w nadchodzących dniach i tygodniach.
Now, I hope that's not the last bit of applause that I get, but we, we gather at, at this conference, of course, to discuss security, and normally we mean threats to our external security.
Mam nadzieję, że to nie były ostatnie oklaski, jakie dziś dostałem. Zbieramy się na tej konferencji oczywiście po to, aby dyskutować sprawy bezpieczeństwa i zwykle mamy na myśli zagrożenia dla naszego bezpieczeństwa przychodzące z zewnątrz.
I see many, many great military leaders gathered here today. But while the Trump administration is very concerned with European security, it believes that we can come to a reasonable settlement between Russia and Ukraine.
Widzę tu dziś wielu wielkich przywódców wojskowych. Administracja Trumpa jest bardzo zaangażowana w bezpieczeństwo w Europie i wierzy, że możemy dojść do rozsądnego porozumienia pomiędzy Rosją i Ukrainą.
And we also believe that it's important in the coming years for Europe to step up in a big way to provide for its own defense.
Jesteśmy też przekonani, że to ważne, by w kolejnych latach Europa intensyfikowała działania, aby zadbała o swoją własną obronę.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor.
Ale zagrożenie, które martwi mnie najbardziej w kwestii Europy, to nie Rosja, to nie Chiny, to nie żaden inny czynnik zewnętrzny.
And what I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values, values shared with the United States of America.
Martwię się o zagrożenie od wewnątrz. Odwrót Europy od niektórych jej najbardziej fundamentalnych wartości wspólnych ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki.
Now, I was struck that a, a former European commissioner went on television recently and sounded delighted that the Romanian government had just annulled an entire election.
Uderzyło mnie, że były komisarz europejski ostatnio w telewizji zdawał się być zachwycony, że rząd rumuński unieważnił wybory.
He warned that if things don't go to plan, the very same thing could happen in Germany too.
Ostrzegł, że jeśli sprawy nie pójdą zgodnie z planem, to to samo może się zdarzyć również w Niemczech.
Now, these cavalier statements are shocking to American ears.
Dla amerykańskich uszu tego typu wypowiedzi są szokujące.
For years, we've been told that everything we fund and support is in the name of our shared democratic values.
Przez lata mówiono nam, że wszystko, co finansujemy i wspieramy, dzieje się w imieniu naszych wspólnych wartości demokratycznych. Wszystko, od naszej polityki ukraińskiej po cenzurę cyfrową, powstało jako obrona demokracji.
Everything from our Ukraine policy to digital censorship is billed as a defense of democracy. But when we see European courts canceling elections and senior officials threatening to cancel others, we ought to ask whether we're holding ourselves to an appropriately high standard.
Ale kiedy widzimy europejskie sądy unieważniające wybory i wysokich urzędników grożących unieważnieniem kolejnych, powinniśmy zapytać, czy standardy, jakich przestrzegamy, są odpowiednio wysokie.
And I say ourselves because I fundamentally believe that we are on the same team.
I mówię my, ponieważ wierzę, że jesteśmy w tej samej drużynie.
We must do more than talk about democratic values.
Musimy dokonać czegoś więcej niż tylko mówić o wartościach demokratycznych.
We must live them.
Musimy je realizować.
Now, within living memory of many of you in this room, the Cold War positioned defenders of democracy against much more tyrannical forces on this continent.
Teraz w żywej pamięci wielu z nas na tej sali zimna wojna ustawiła nas na tym kontynencie jako obrońców demokracji przeciwko tyranii, przeciwko tym, co cenzurowali dysydentów, zamykali kościoły, odwoływali wyborów.
And consider the side in that fight that censored dissidents, that closed churches, that canceled elections. Were they the good guys?
To byli ci dobrzy? Na pewno nie.
Certainly not. And thank God they lost the Cold War.
I dzięki Bogu przegrali zimną wojnę.
They lost because they neither valued nor respected all of the extraordinary blessings of liberty.
Przegrali, ponieważ nie cenili ani nie szanowali wszystkich niezwykłych darów, jakie niesie wolność.
The freedom to surprise, to make mistakes, to invent, to build.
Swobody zaskakiwania, popełniania błędów, tworzenia wynalazków, budowania.
As it turns out, you can't mandate innovation or creativity, just as you can't force people what to think, what to feel, or what to believe.
Okazuje się, że nie można zarządzić innowacyjności czy kreatywności, tak jak nie można narzucić ludziom, co mają myśleć, co czuć lub w co wierzyć.
And we believe those things are certainly connected.
Jesteśmy przekonani, że te rzeczy są ze sobą powiązane.
And unfortunately, when I look at Europe today, it's sometimes not so clear what happened to some of the Cold War's winners.
I niestety, kiedy patrzę na dzisiejszą Europę, czasami nie rozumiem, co się stało niektórym zwycięzcom zimnej wojny.
I look to Brussels, where E U Commission commissars warned citizens that they intend to shut down social media during times of civil unrest the moment they spot what they've judged to be, quote, hateful content.
Patrzę na Brukselę, gdzie komisarze Unii Europejskiej ostrzegali obywateli, że w przypadku zamieszek zamierzają wyłączyć media społecznościowe, kiedy tylko zauważą coś, co ocenią jako, cytuję, nienawistne treści.
Or to this very country, where police have carried out raids against citizens suspected of posting anti-feminist comments online as part of, quote, combating misogyny on the internet, a day of action.
Lub do tego kraju, Niemiec, gdzie w ramach zwalczania mizoginii w internecie policja przeprowadziła naloty na obywateli podejrzanych o zamieszczanie w internecie antyfeministycznych komentarzy.
I look to Sweden, where two weeks ago the government convicted a Christian activist for participating in Koran burnings that resulted in his friend's murder.
Patrzę na Szwecję, gdzie dwa tygodnie temu rząd skazał chrześcijańskiego aktywistę za udział w spaleniach Koranu, które doprowadziły do zamordowania jego przyjaciela.
And as the judge in his case chillingly noted, Sweden's laws to supposedly protect free expression do not, in fact, grant, and I'm quoting, a free pass to do or say anything without risking offending the group that holds that belief.
Jak zauważył sędzia w tej sprawie, szwedzkie prawo, które powinno bronić wolności wypowiedzi, w rzeczywistości tego nie przyznaje. I tu cytuję: pozwolenia na robienie lub mówienie czegokolwiek bez ryzyka urażenia grupy, która w to wierzy.
And perhaps most concerningly, I look to our very dear friends, the United Kingdom, where the backslide away from conscience rights has placed the basic liberties of religious Britons in particular in the crosshairs.
I może najbardziej niepokojąco patrzę na naszych bliskich przyjaciół z Wielkiej Brytanii, gdzie odwrót od wolności sumienia zakwestionował podstawowe prawa religijnych Brytyjczyków.
A little Over two years ago, the British government charged Adam Smith Connor, a fifty-one-year-old physiotherapist and an army veteran, with the heinous crime of standing fifty meters from an abortion clinic and silently praying for three minutes.
Nieco ponad dwa lata temu brytyjski rząd oskarżył Adama Smitha Connora, pięćdziesięciojednoletniego fizjoterapeutę i weterana wojskowego, o straszliwą zbrodnię, polegającą na staniu w odległości pięćdziesięciu metrów od kliniki aborcyjnej i modleniu się w myślach przez trzy minuty.
Not obstructing anyone, not interacting with anyone, just silently praying on his own.
Nikomu nie przeszkadzał, z nikim nie wszedł w interakcję, po prostu modlił się w samotności.
And after British law enforcement spotted him and demanded to know what he was praying for, Adam replied simply, it was on behalf of the unborn son he and his former girlfriend had aborted years before.
Zauważyły go brytyjskie organy ścigania i domagały się, by odpowiedział, o co się modli. Adam powiedział po prostu, że to w imieniu nienarodzonego syna, którego on i jego była dziewczyna abortowali przed laty.
Now, the officers were not moved. Adam was found guilty of breaking the government's new buffer zones law, which criminalizes silent prayer and other actions that could influence a person's decision within two hundred meters of an abortion facility.
Oficerów to nie przekonało. Adam został uznany za winnego złamania nowej ustawy o strefach bezpieczeństwa, która uznaje za przestępstwo cichą modlitwę i inne działania, jakie mogą wpłynąć na decyzję danej osoby, dokonywane w promieniu dwustu metrów od placówki aborcyjnej.
He was sentenced to pay thousands of pounds in legal costs to the prosecution. Now, I wish I could say that this was a fluke, a one-off crazy example of a badly written law being enacted against a single person.
Skazano go na grzywnę tysięcy funtów na rzecz kosztów prokuratury.
But no, this last October, just a few months ago, the Scottish government began distributing letters to citizens whose houses lay within so-called safe access zones, warning them that even private prayer within their own homes may amount to breaking the law.
Żałuję, że nie mogę powiedzieć, że to był odosobniony przypadek, szalony przykład źle napisanej ustawy, jaki dotknął jedną osobę. Otóż nie. W październiku zeszłego roku, zaledwie kilka miesięcy temu, rząd szkocki zaczął rozdawać pisma obywatelom, których domy leżą w tak zwanych strefach bezpiecznego dostępu, ostrzegając, że nawet prywatna modlitwa w ich własnych domach może naruszyć to prawo.
Naturally, the government urged readers to report any fellow citizens suspected guilty of thought crime. In Britain and across Europe, free speech, I fear, is in retreat. And in the interest of comedy, my friends, but also in the interest of truth, I will admit that sometimes the loudest voices for censorship have come not from within Europe, but from within my own country, where the prior administration threatened and bullied social media companies to censor so-called misinformation.
Naturalnie rząd zachęcał czytelników do składania donosów na podejrzanych współobywateli, winnych myślozbrodni. Obawiam się, że w Wielkiej Brytanii i całej Europie wolność słowa jest w odwrocie. Muszę być uczciwy, moi przyjaciele, i w interesie prawdy przyznać, że czasami najgłośniejsze głosy za cenzurą nie pochodzą z wewnątrz Europy, ale z mojego kraju, gdzie poprzednia administracja groziła i zastraszała firmy mediów społecznościowych, aby cenzurowały tak zwaną dezinformację.
Misinformation like, for example, the idea that coronavirus had likely leaked from, leaked from a laboratory in China. Our own government encouraged private companies to silence people who dared to utter what turned out to be an obvious truth.
Dezinformacja, czyli na przykład pomysł, że koronawirus prawdopodobnie przeciekł z laboratorium w Chinach.
So I come here today not just with an observation, but with an offer.
Nasz własny rząd zachęcał prywatne firmy, aby uciszały ludzi, którzy ośmielili się ujawniać coś, co później okazało się oczywistą prawdą.
Just as the Biden administration seemed desperate to silence people for speaking their minds, so the Trump administration will do precisely the opposite, and I hope that we can work together on that.
Więc przychodzę tu dzisiaj nie tylko z uwagami, ale z ofertą. Tak jak administracja Bidena wydawała się zdesperowana, aby uciszyć ludzi wypowiadających swoje opinie, administracja Trumpa robi dokładnie na odwrót.
In Washington, there is a new sheriff in town, and under Donald Trump's leadership, we may disagree with your views, but we will fight to defend your right to offer it in the public square, agree or disagree.
I mam nadzieję, że razem nad tym popracujemy. W Waszyngtonie jest nowy szeryf. Pod przywództwem Donalda Trumpa możemy nie zgadzać się z waszymi poglądami, ale będziemy walczyć, aby bronić waszych praw do ich wygłaszania na forum publicznym i zgadzania się z nimi bądź nie.
Now, we're at the point, of course, that the, the situation has gotten so bad that this December, Romania straight up canceled the results of a presidential election based on the flimsy suspicions of an intelligence agency and enormous pressure from its continental neighbors.
Teraz rzecz jasna sytuacja się pogorszyła. W grudniu Rumunia odwołała wyniki wyborów prezydenckich w oparciu o słabo udokumentowane podejrzenia agencji wywiadowczej i ogromną presję ze strony sąsiadów z kontynentu.
Now, as I understand it, the argument was that Russian disinformation had infected the Romanian elections.
O ile rozumiem, argumentacja była taka. Rosyjska dezinformacja zainfekowała rumuńskie wybory.
But I'd ask my European friends to have some perspective.
Ale poprosiłbym moich europejskich przyjaciół o chwilę refleksji.
You can believe it's wrong for Russia to buy social media advertisements to influence your elections.
Możecie wierzyć, że to złe, że Rosja kupuje reklamy w mediach społecznościowych w celu wpływania na wasze wybory.
We certainly do. You can condemn it on the world stage even. But if your democracy could be destroyed with a few hundred thousand dollars of digital advertising from a foreign country, then it wasn't very strong to begin with.
Oczywiście my też tak uważamy. Możecie to nawet potępić na światowej scenie. Ale jeśli demokrację można zniszczyć przy pomocy reklam o wartości kilkuset tysięcy dolarów opłaconych przez obcy kraj, to może demokracja nie była zbyt silna.
Now, the good news is that I happen to think your democracies are substantially less brittle than many people apparently fear.
Dobra wiadomość jest taka, że ja uważam, że wasze demokracje są znacznie mniej kruche niż obawia się wielu z was.
And I really do believe that allowing our citizens to speak their mind will make them stronger still.
I naprawdę wierzę, że pozwalanie obywatelom na wolność wypowiedzi tylko je wzmocni.
Which, of course, brings us back to Munich, where the organizers of this very conference have banned lawmakers representing populist parties on both the left and the right from participating in these conversations.
Co oczywiście sprawia, że wracamy do Monachium, gdzie organizatorzy tej konferencji zakazali posłom reprezentującym partie populistyczne z tak zwanej lewej i prawej strony wzięcia udziału w tych debatach.
Now, again, we don't have to agree with everything or anything that people say.
I znowu nie musimy się zgadzać ani ze wszystkim, ani z czymkolwiek, co ci ludzie mówią.
But when people represent, when political leaders represent an important constituency, it is incumbent upon us to at least participate in dialogue with them.
Ale kiedy są to przywódcy polityczni reprezentujący ważne grupy wyborców, naszym obowiązkiem jest przynajmniej wejść z nimi w dialog.
Now, to many of us on the other side of the Atlantic, it looks more and more like old entrenched interests hiding behind ugly Soviet-era words like misinformation and disinformation, who simply don't like the idea that somebody with an alternative viewpoint might express a different opinion or, God forbid, vote a different way, or even worse, win an election.
Dla wielu z nas po drugiej stronie Atlantyku coraz bardziej wygląda, jakby stare, zakorzenione interesy chowały się za wstrętnymi słowami z epoki sowieckiej, takimi jak dezinformacja, bo po prostu nie podoba im się idea, że ktoś, kto ma inny punkt widzenia, mógłby wyrazić swoją opinię lub, broń Boże, głosować w inny sposób, a co gorsza, wygrać wybory.
Now, this is a security conference, and I'm sure you all came here prepared to talk about how exactly you intend to increase defense spending over the next few years in line with some new target.
To jest konferencja na temat bezpieczeństwa i jestem pewien, że wszyscy jesteście przygotowani na rozmowę o tym, jak dokładnie zwiększyć wydatki na obronność w ciągu najbliższych kilku lat, zgodnie z nowymi celami.
And that's great, because as President Trump has made abundantly clear, he believes that our European friends must play a bigger role in the future of this continent.
I to znakomicie, bo prezydent Trump dał jasno do zrozumienia, że uważa, iż nasi europejscy przyjaciele muszą odgrywać większą rolę w przyszłości tego kontynentu.
We don't think you hear this term, burden sharing, but we think it's an important part of being in a shared alliance together that the Europeans step up while America focuses on areas of the world that are in great danger.
Jest takie sformułowanie dzielenie się ciężarami. Uważamy, że to niezbędna część bycia we wspólnym sojuszu, żeby Europejczycy się obudzili, w trakcie jak Ameryka koncentruje się na obszarach świata, które są w wielkim niebezpieczeństwie.
But let me also ask you, how will you even begin to think through the kinds of budgeting questions if we don't know what it is that we are defending in the first place?
Pozwólcie, że zapytam was, jak w ogóle zaczniecie rozważać kwestie budżetowe, jeśli nawet nie wiemy, czego właściwie bronimy.
I've heard a lot already in my conversations, and I've had many, many great conversations with many people gathered here in this room.
Wiele już słyszałem w moich rozmowach i miałem wiele, wiele wspaniałych spotkań z wieloma osobami zebranymi na tej sali.
I've heard a lot about what you need to defend yourselves from, and of course that's important.
Słyszałem o tym, przed czym musicie się bronić i to jest oczywiście ważne.
But what has seemed a little bit less clear to me, and certainly I think to many of the citizens of Europe, is what exactly it is that you're defending yourselves for.
Ale to, co wydawało mi się nieco mniej jasne i z pewnością tak myśli wielu obywateli Europy, to określenie, czego właściwie bronimy.
What is the positive vision that animates this shared security compact that we all believe is so important?
Jaka jest pozytywna wizja, która ożywia tą wspólną konferencję bezpieczeństwa, którą uważamy za tak ważną?
And I believe deeply that there is no security if you are afraid of the voices, the opinions, and the conscience that guide your very own people.
Jestem głęboko przekonany, że nie ma bezpieczeństwa, jeśli boicie się głosów opinii i postaw, które kierują waszymi własnymi narodami.
Europe faces many challenges, but the crisis this continent faces right now, the crisis I believe we all face together, is one of our own making.
Europa stoi przed wieloma wyzwaniami, ale kryzys na tym kontynencie, kryzys, który jestem przekonany, że dotyczy nas wszystkich, stworzyliście sami sobie.
If you're running in fear of your own voters, there is nothing America can do for you.
Jeśli boicie się swoich własnych wyborców, to Ameryka nie może dla was nic zrobić.
Nor, for that matter, is there anything that you can do for the American people who elected me and elected President Trump.
Tak naprawdę nie możecie też nic zrobić dla Amerykanów, którzy wybrali mnie i prezydenta Trumpa.
You need democratic mandates to accomplish anything of value in the coming years.
Potrzebujecie mandatu demokratycznego, aby w najbliższej przyszłości osiągnąć coś znaczącego.
If we learn nothing, that thin mandates produce unstable results, but there is so much of value that can be accomplished with the kind of democratic mandate that I think will come from being more responsive to the voices of your citizens.
Czy nie nauczyliście się, że niewielka większość daje niestabilne wyniki? Ale jest tak wiele, co można osiągnąć, jeśli otrzyma się mandat demokratyczny, który, jak sądzę, wynika z lepszej reakcji na głos waszych obywateli.
If you're going to enjoy competitive economies, if you're going to enjoy affordable energy and secure supply chains, then you need mandates to govern, because you have to make difficult choices to enjoy all of these things.
Jeśli zamierzacie cieszyć się konkurencyjnymi gospodarkami, jeśli zamierzacie cieszyć się tanią energią i bezpiecznymi łańcuchami dostaw, to potrzebujecie do rządzenia legitymacji demokratycznej, bo musicie dokonywać trudnych wyborów.
And of course, we know that very well in America.
I oczywiście wiemy o tym bardzo dobrze w Ameryce.
You cannot win a democratic mandate by censoring your opponents or putting them in jail, whether that's the leader of the opposition, a humble Christian praying in her own home, or a journalist trying to report the news.
Nie możecie zdobyć legitymacji wyborczej, cenzurując przeciwników lub wsadzając ich do więzienia. Czy to jest przywódca opozycji, czy pokorna chrześcijanka modląca się we własnym domu, czy dziennikarz starający się przekazać wiadomości.
Nor can you win one by disregarding your basic electorate on questions like who gets to be a part of our shared society.
Nie wygracie również lekceważąc pytania waszego własnego elektoratu o to, kto jest częścią waszego społeczeństwa.
And of all the pressing challenges that the nations represented here face, I believe there is nothing more urgent than mass migration.
A ze wszystkich tych pilnych wyzwań, przed którymi stoją narody, które reprezentujecie, wierzę, że nie ma nic pilniejszego niż masowa migracja.
Today, almost one in five people living in this country moved here from abroad.
Dziś prawie co piąta osoba mieszkająca w tym kraju przyjechała z zagranicy.
That is, of course, an all-time high. It's a similar number, by the way, in the United States, also an all-time high.
To oczywiście najwyższy poziom, jaki kiedykolwiek był. Zresztą podobna sytuacja jest w Stanach Zjednoczonych.
The number of immigrants who entered the E U from non-E U countries doubled between twenty twenty-one and twenty twenty-two alone, and of course, it's gotten much higher since.
To również rekord wszechczasów. Liczba migrantów, którzy wjechali do Unii Europejskiej spoza Unii Europejskiej, podwoiła się w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego.
And we know the situation didn't materialize in a vacuum.
I oczywiście od tego czasu jeszcze wzrosła.
It's the result of a series of conscious decisions made by politicians all over the continent and others across the world over the span of a decade.
A my wiemy, że ta sytuacja nie wzięła się z niczego. To skutek serii świadomych decyzji podjętych przez polityków z całego kontynentu i na całym świecie w ciągu dekady.
We saw the horrors wrought by those decisions yesterday in this very city.
Wczoraj widzieliśmy horror wywołany tymi decyzjami, w tym właśnie mieście.
And of course, I can't bring it up again without thinking about the terrible victims who had a, a beautiful winter day in Munich ruined.
I oczywiście nie mogę znowu o tym mówić bez wspomnienia o ofiarach, którym zrujnowano ten piękny zimowy dzień w Monachium.
Our thoughts and prayers are with them and will remain with them.
Nasze myśli i modlitwy pozostaną z nimi.
But why did this happen in the first place?
Ale dlaczego w ogóle do tego doszło?
It's a terrible story, but it's one we've heard way too many times in Europe and unfortunately too many times in the United States as well.
To okropna historia, ale zbyt często słyszeliśmy o tym w Europie i niestety zbyt często również w Stanach Zjednoczonych.
An asylum seeker, often a young man in his mid twenties, already known to police, rams a car into a crowd and shatters a community.
Poszukiwacz azylu, często dwudziestoletni młody mężczyzna znany policji, uderza samochodem w tłum i druzgocze społeczność.
How many times must we suffer these appalling setbacks before we change course and take our shared civilization in a new direction?
Ile razy musimy cierpieć z powodu tych okropnych niepowodzeń, zanim zmienimy kurs i skierujemy naszą wspólnotę cywilizacyjną w nowym kierunku?
No voter on this continent went to the ballot box to open the floodgates to millions of unvetted immigrants.
Żaden wyborca na tym kontynencie nie wrzucił głosu za otwarciem wrót dla milionów niekontrolowanych migrantów.
But you know what they did vote for?
Ale wiecie, na co głosowali w Anglii?
In England, they voted for Brexit, and agree or disagree, they voted for it.
Głosowali za Brexitem. I możecie się zgadzać lub nie, zagłosowali za tym.
And more and more all over Europe, they're voting for political leaders who promise to put an end to out-of-control migration.
I w całej Europie głosują na polityków, którzy obiecują, że położą kres niekontrolowanej migracji.
Now, I happen to agree with a lot of these concerns, but you don't have to agree with me.
Zgadzam się z wieloma z tych obaw, ale wy nie musicie zgadzać się ze mną.
I just think that people care about their homes, they care about their dreams, they care about their safety and their capacity to provide for themselves and their children.
Po prostu myślę, że ludzie dbają o swoje domy, dbają o swoje marzenia, dbają o swoje bezpieczeństwo i możliwość, aby zadbać o siebie i swoje dzieci.
And they're smart.
I są mądrzy.
I think this is one of the most important things I've learned in my brief time in politics.
Myślę, że to jedna z najważniejszych rzeczy. W swoim krótkim czasie w polityce nauczyłem się, że w przeciwieństwie do tego, co można usłyszeć w niedalekim stąd Davos, obywatele naszych krajów na ogół nie uważają się za wykształcone zwierzęta albo wymienne tryby światowej maszyny gospodarczej.
Contrary to what you might hear a couple mountains over in Davos, the citizens of all of our nations don't generally think of themselves as educated animals or as interchangeable cogs of a global economy. And it's hardly surprising that they don't want to be shuffled about or relentlessly ignored by their leaders.
I trudno się dziwić, że nie chcą być przestawiani z miejsca na miejsce lub ignorowani przez swoich przywódców.
And it is the business of democracy to adjudicate these big questions at the ballot box.
Jest kwestią demokracji, by te ważne kwestie rozstrzygnąć przy urnie.
I believe that dismissing people, dismissing their concerns, or worse yet, shutting down media, shutting down elections, or shutting pe- people out of the political process protects nothing.
Jestem przekonany, że ludzie, którzy odrzucają ich obawy, albo co gorsza wyłączają media, odwołują wybory czy odsuwają ludzi od procesu politycznego, niczego nie chronią.
In fact, it is the most surefire way to destroy democracy.
W rzeczywistości jest to najpewniejszy sposób na zniszczenie demokracji.
And speaking up and expressing opinions isn't election interference.
A zabieranie głosu i wyrażanie opinii nie jest ingerencją wyborczą, nawet jeśli ludzie wyrażają poglądy poza swoim krajem, nawet kiedy to są ludzie bardzo wpływowi.
Even when people express views outside your own country, and even when those people are very influential. And trust me, I say this with all humor, if American democracy could survive ten years of Greta Thunberg scolding, you guys can survive a few months of Elon Musk.
I zaufajcie mi, mówiąc trochę żartobliwie, jeśli amerykańska demokracja mogła przetrwać dziesięć lat besztania przez Gretę Thunberg, wy przetrwacie kilka miesięcy Elona Muska.
But what German democracy, what no democracy, American, German, or European, will survive is telling millions of voters that their thoughts and concerns, their aspirations, their pleas for relief are invalid or unworthy of even being considered.
Ale czy niemiecka demokracja, każda demokracja, amerykańska, niemiecka czy europejska przetrwa, jeśli powie milionom wyborców, że ich myśli i obawy, ich aspiracje, ich prośby o ulgę są nieważne lub niegodne rozważenia?
Democracy rests on the sacred principle that the voice of the people matters.
Demokracja opiera się na świętej zasadzie, że głos ludu ma znaczenie. Nie ma miejsca na jakieś ściany przeciwpożarowe.
There's no room for firewalls. You either uphold the principle or you don't.
Albo stosujecie się do tej zasady, albo nie.
Europeans, the people, have a voice.
Europejczycy, ludzie mają głos. Liderzy europejscy mają wybór i moim mocnym przekonaniem jest to, że nie potrzebujemy bać się przyszłości.
European leaders have a choice. And my strong belief is that we do not need to be afraid of the future. You can embrace what your people tell you, even when it's surprising, even when you don't agree.
Możecie zaakceptować to, co mówią wasi obywatele, nawet jeśli jest to zaskakujące, nawet jeśli nie zgadzacie się.
And if you do so, you can face the future with certainty and with confidence, knowing that the nation stands behind each of you.
A jeśli tak, możecie śmiało stawić czoła przyszłości i z ufnością, wiedząc, że naród stoi za każdym z was.
And that, to me, is the great magic of democracy.
I to jest dla mnie wielka magia demokracji.
It's not in these stone buildings or beautiful hotels.
Nie w tych kamiennych budynkach czy pięknych hotelach.
It's not even in the great institutions that we have built together as a shared society.
Nie w wielkich instytucjach, które zbudowaliśmy jako wspólne społeczeństwo.
To believe in Is to understand that each of our citizens has wisdom and has a voice.
Wiara w demokrację oznacza zrozumienie, że każdy z naszych obywateli ma mądrość i ma głos, a jeśli nie posłuchamy tego głosu, nawet nasze najbardziej udane bitwy przyniosą niewiele.
And if we refuse to listen to that voice, even our most successful fights will secure very little. As Pope John Paul the Second, in my view, one of the most extraordinary champions of democracy on this continent or any other, once said, do not be afraid.
Tak jak kiedyś powiedział papież Jan Paweł drugi, moim zdaniem jeden z najbardziej niezwykłych bojowników o demokrację na tym kontynencie, nie lękajcie się.
We shouldn't be afraid of our people, even when they express views that disagree with their leadership.
Nie powinniśmy bać się naszych narodów, nawet jeśli wyrażają poglądy, z którymi nie zgadzają się ich przywódcy.
Thank you all. Good luck to all of you. God bless you.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia. Niech was Bóg błogosławi.